Ekstraliga jest ciężka, ale nie jestem do końca zadowolony z swojej jazdy jak na razie. Wszystkiego po trochu, nie? Brakuje gdzieś, trzeba wszystkiego po trochu zbierać, gdzieś trochę ustawienia, wszystko, no tak trochę wszystkiego po trochu po prostu brakuje.
Raz były lepsze spotkania, raz były gorsze. Staram się eliminować błędy, widzę gdzieś tam poprawę. Mam nadzieję, że z każdym kolejnym meczem będę coraz lepiej jechał, coraz bardziej cieszył kibiców, coraz mniej błędów, coraz mniej defektów i pechowych wydarzeń, tak jak dzisiaj to miało miejsce w moim pierwszym biegu. Lepsze korekty, lepsze decyzje i żeby to wszystko szło do przodu. Ogólnie jestem, można powiedzieć, zadowolony. Jest to mój debiutancki sezon tak naprawdę i mam nadzieję, że to wszystko będzie szło do przodu.
Brak doświadczenia, no, większe doświadczenie jest jeszcze potrzebne. No a zadowolony, no to w połowie jestem zadowolony, bo jeden się udał mecz, a te dwa, no to no taki trochę pech, ale no co się poradzi. W sumie no, trzeba ćwiczyć, a refleks ćwiczyć, wszystko, skupienie. Przede wszystkim się nie stresować.
Przede wszystkim nad liniami jazdy, nad wyprzedzaniem, analizowaniem starszych kolegów, nad startami, nad poprawieniem swojej sylwetki, bo cały czas muszę ją układać, żeby była ona poprawna. I wtedy to będzie wszystko składało się w kupę i będzie dobrze grało.
Nad tym co zawsze, no, najlepszy start, najszybsza trasa. To jest w żużlu najważniejsze. Forma to ciężko tak określić, bo to jest dużo rzeczy się na to składa, wszystko po kolei, zaczynając od przygotowań przedsezonowych, od pierwszych testów, treningów, od różnego testowania, różnych silników, no dużo rzeczy ogólnie się na to składa.
Myślę, że to jest przede wszystkim ciężka praca, masa godzin, praca nie tylko fizyczna, nie tylko na torze, ale również z głową, bo jeżeli głowa będzie luźna, będzie poukładana, to wszystko będzie łatwiej przychodziło.
Staję z tymi najlepszymi zawodnikami na świecie, że to już jest naprawdę wysoki poziom jazdy, tutaj nikt nie odpuszcza. No i myślę, że tego się nauczyłem.
To jest uczucie, dla którego się jeździ. Kiedy zjeżdżam po biegu, który był dobry w moim wykonaniu, robię to dodatkowe kółko i widzę kibiców stojących na trybunach, którzy krzyczą. To jest coś niesamowitego, to jest inny stopień adrenaliny i naprawdę robi się ciepło na serduchu.
Niesamowite, no bardzo fajnie, jak tylu kibiców siedzi na tej trybunie, dopinguje, słychać cały stadion, na pewno bardzo fajne uczucie.
Takie niefajne trochę, no bo się <laughs> stresujesz, ale no. No ale co się poradzi, no to się minie. Z każdym meczem to będzie coraz mniejsze.
Jeżdżę na motocrossie, na pewno gdzieś po sezonie żużlowym. To takie jest takie moje drugie hobby.
Cały czas trenuję na swoim pitbike'u, trenuję starty. To jest też takie urozmaicenie tego wszystkiego. Odskocznia od żużla, mogę złapać na tym oddech po prostu. Nauczyłem się pokory, nauczyłem się, że nie ma lekkiej gry. Każdy wyścig jest ciężki, każdy kolejny wyścig będzie cięższy i trzeba kawał serducha włożyć, żeby to szło do przodu.